Witam, tu Kris Kolekcjoner. Dzisiaj sobie otworzymy gazetkę BRAVO Sport. Każdy już na swoim kanale otwierał pewnie taką już gazetkę, ale no ze względu na ograniczony czas w tygodniu niestety mogę to zrobić dopiero w weekend. Więc otworzymy sobie. Mamy gazetkę, którą nie będę pokazywać. Najważniejsze to karty. W gazetce mamy limitkę yy, Gergo Lovrencicsa yy, z Lecha Poznań. Bardzo fajna limitka. Postawimy sobie ją tutaj. Oraz drugą limitką jest Michał Żyro z Legii. Również świetna. Ciekawe, ile ich będzie, ale chyba nie za dużo. No i gazetka również dała nam jedną saszetkę Ekstraklasy. Oczywiście obecnego sezonu czternaście piętnaście. Otworzymy sobie. O, już. Zobaczymy, co trafimy. I tak, bazóweczki. Paweł, Paweł Baranowski z G K S-u Bełchatów. Mamy Wojciecha Małeckiego z Korony Kielce. Mamy Marcina Kusia z Ruchu Chorzów. Mamy trenera Roberta Podolińskiego z Cracovii. Fajnie. Mamy wschodzącą gwiazdę Dawida Kownackiego z Lecha Poznań. Bardzo fajna karta, młody, perspektywiczny zawodnik. Oraz ostatnią kartą jest ulubieńcy fanów, ulubieniec fanów e, Wahan Grygorian z Zawiszy Bydgoszcz. Więc to jest to, co trafiliśmy w saszetce, która znajdowała się w gazetce BRAVO Sport. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne fajne filmiki. Pozdrawiam Was. Cześć.